Witaj, mój bracie ukochany, jestem bardzo szczęśliwy, jesteśmy wolnymi ludźmi.
Czemu tak uważasz, mój bracie?
Wolność zawdzięczamy bezimiennemu.
Bałkańska w żyłach płynie krew nasza.
Kto ty jesteś? Pierwszy raz ciebie widzę.
Jestem hejterem, szukam czarnej owcy, aby kogoś skrytykować.
Ty obsrańcu, ty nienormalny człowieczku, powinieneś się leczyć na głowę w Choroszczy.
Co tam mi pierdolisz o moralach i gdzie się mam leczyć?
Durniu, masz sporo na sumieniu, mniej ofiar hejterowskich, nie możesz się zaprzeczyć, co te osoby ci zrobili.
Nic, bo nie lubię ich, muszę ich zniszczyć, dostałem zlecenie od goblina szefa.
Nie znam żadnego goblina, co to za gnój i padalec.
To jest wódz nasz, co prowadzi nasze królestwo ku zdobycia świata.
Raczej zdobycia debilizmu oraz szybkiego skierowania do szpitala psychiatrycznego.
Co O.
Jak słyszałeś, a gdzie znajdę twojego szefa?
Udaj się do obozu sekty na bagnie, tam on stacjonuje.
Obóz jest niemały, dokładny siedzibę mi określ jego?
On stacjonuje, gdzie mieszkał Iberion.
A.
Kto idzie tam, swój czy wróg?
Swój idzie.
Każdy tak może powiedzieć.
Wiem, podobno zleciłeś Cysio, aby hejtował ludzi na YouTubie, ludzi i ich nagrania.
Oczywiście to jest moja sprawka.
Wiesz, za to się należy, abyś dostał w ryj.
Czemu od razu tak ostro?
Bo do chuja fele jestem wkurwiony na ciebie, co zrobiłeś.
Może się dogadamy jakoś.
Co proponujesz w zamian?
Jestem w stanie publicznie przeprosić ludzi za to, co ty na to.
Zgoda, ale jak się powtórzy, nie będzie taryfy ulgowej dla ciebie, od razu zajebie cię na 102.
Umowa stoi.
A teraz dawaj suba i łapkę w górę.